czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a my jesteśmy w miejscowości Hłudno. Godziny popołudniowe, godzina siedemnasta i dzisiaj startujemy już kolejny raz w nietuzinkowym biegu właśnie w Hłudnie na dystansie dwunastu kilometrów. Ostatni raz byliśmy tutaj trzy lata temu, biegało nam się bardzo fajnie, ale wtedy biegliśmy ja z Alkiem dwunastkę, a reszta biegła cztery kilometry. Także dzisiaj biegniemy wszyscy. Start jest za dwadzieścia minut, także idziemy po odbiór pakietów. E, a póki co, aha, gdzie to Hłudno? Hłudno jest y, za Dynowem parę kilometrów, sześćdziesiąt kilometrów od Przemyśla. Bardzo urokliwe miejsce, także w przyszłym roku zapraszamy. Zresztą mam nadzieję, że zobaczycie parę, parę y, filmików z tego biegu. Wszyscy już przygotowani. Idziemy odebrać pakiety. Aniu, pozdrawiamy Cię serdecznie, bo nasz członek ekipy niestety nie mógł dzisiaj z nami pobiec. Moi zawodnicy już idą po odbiór pakietów. Wszyscy zwarci i gotowi. A tu mamy biuro zawodów. Idziemy. Dzień dobry. Kasiu pierwsza, proszę.
Opłacone?
Tak? Tak, tak, tak. Popatrzcie, jak jest fajnie i przyjemnie. Całkiem sporo startujących. Będzie fajnie. Pogoda przepiękna. Jak to mówią? W Hłudnie jest cudnie. No i startujemy na dystansie niecałych dwunastu kilometrów. Przewyższenia mamy trzysta, ponad trzysta metrów. Będziemy cisnąć, ile fabryka dała. Moi są już przygotowani. Moi. Kasiu, jak samopoczucie?
Dobrze, spać mi się chce.
Wyspana?
Nie.
O. Czy jesteś zregenerowana po prostu jednym słowem? Po Alku widać, że zregenerowany. Ósma, edy- ósma edycja nietuzinkowego biegu.
Dzieci, które zapisały się, mamy sto osiem, natomiast dorośli mamy pięćdziesiąt pięć osób, z czego czterdzieści dziewięć biegnie na głównym nietuzinkowym e, dystansie dwunastu kilometrów.
Chłodnie. O. czterdzieści dziewięć osób biegnie.
Trzy, dwa, jeden. Start!
Poszli!
Szanowni Państwo, powodzenia. Biegnijcie po swój plaster miodu.
Woo!
Brawa, drodzy Państwo, dla nich gorące, gorące brawa.
Nie ma co cisnąć. Luzik, dżezik. Panie przodem, proszę.
tysiąc dwieście i czterysta.
I teraz cały czas pod górkę.
Może parę słów.
Bardzo dobrze. Proszę bardzo.
Bardzo dobrze.
Ja...
O.
Trzeba złapać parę głębszych wdechów i na razie da się biec.
To jest typowa trasa biegowa. Żadnego maszerowania. O!
Jest.
A już miałem...
To jest wszystko strategia.
A my co? A my zamiast biec, to co to idziemy? Jak to tak?
Może dlatego, że jest trochę stromo.
Oj tam. Dla prawdziwych ultrasów to wiesz. Ale temperatura jest akurat taka... Mogło być troszkę chłodniej. Ciut. Ale
Jest pod górkę, więc nadzieja, że zaraz będzie zbieg.
tego się trzymamy. Z góry. Przynajmniej na razie. Ostry zakręt i do asfaltu zaraz. Teraz cały czas w dół. Prawie czwarty kilometr. Tempo pięć czterdzieści, ale zaraz nam spadnie tempo. Tak, zaczniemy znowu pod górę się wspinać. I dobiegamy do wodopoju. Ho, ho.
U, fajnie.
Dzięki.
Dzięki.
To polej mi. A!
Plastikowej.
Uff.
Thank you.
Dzięki. Punkt po prostu idealny. Dzięki.
Matt is running.
Tak. I ciśniemy.
Matt, where are you from?
Uh, well, I live here now, but from, from England, from
Yes?
Oh,
uh, Joseph.
A!
I moved eighteen months ago here with my wife.
amazing. Okay.
Magurski Ultra in August
Dzięki.
and Łemkowa Ultra October.
Teraz mamy drugie srogie podejście. Drugie ostatnie. Na górę i potem pięknym, na początku łagodnym zboczem, a w zasadzie grzbietem biegniemy, a potem już ciśniemy cały czas w dół.
To już prawie połowa. Pięć i pół. No już prawie jesteśmy na górze. Nie było lekko, ale nie było też tragedii. Trasa piękna. Bieg kameralny. Niech się wszystkie duże imprezy chowają. Naprawdę. Tutaj czuć pasję tych ludzi, a nie aspekt komercyjny. A jak wam pokażę medal na końcu, jak dobiegnę i sobie go porównacie z Pieniny Ultra Trail, no to zobaczycie, komu bardziej zależy na bieganiu i pasji, a komu na zarabianiu. Ale okej, jest wybór. Taka piękna kapliczka. I lecimy w dół. Jo, piątka młody. Już punkt kulminacyjny mam osiągnięty. Jesteśmy na już osiem i pół kilometra za nami. I teraz w zasadzie cały czas z górki. Trasa jest fajna. Jest piękna. W Hłudnie jest cudnie.
No i skręcamy i biegniemy w dół. dziesięć kilometrów już za mną. Jeszcze niecałe dwa. A wy popatrzcie na Pogórze Przemysko-Dynowskie i za rok koniecznie tu przyjeżdżajcie, bo jest po prostu petarda. Pakiet startowy pięćdziesiąt złotych. A co jest w pakiecie? To też się niech lepsze biegi wstydzą. To zobaczycie. Bez wielkich sponsorów. Patrzcie tu. Uuu! Yeah!
Brawo!
Biegnę, biegnę, biegnę.
I bardzo dobrze. Nie odpuszczasz. Teraz to się już pięknie zbiegało, nie? Tutaj. Kolejny z naszej drużyny. Nie, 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 w życiu absolutnie. O, a tu jest support. Popatrzcie, jaki support porządny.
Tak jest.
Tu tylko warto przyjeżdżać, kurczę, do was. Tego, bo kmi, biegacz mi zgo- zginął.
Dajesz, dajesz!
Brawo!
Brawo! Jak się biegnie?
Bardzo dobrze, piękne widoki.
Piękne, nie? Rewelacja! Super, dobrze. I ciśniemy!
Dawaj, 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 dawaj! Banda biegnie.
Szanowni Państwo, kolejna trójka, czwórka, biegacze dobiega do linii mety. Nie, trójka. Dwójka.
Woo!
Dwójka, brawa. Ogromne, ogromne brawa.
Mm.
Ósmy zawodnik, czyli na trasie zostało nam jeszcze siedmiu.
Patrzcie, takie cuda tylko na nietuzinkowym, widzicie? Pakiet pięć dych. A atrakcji to niemiara, kiełbasa, a medal, to już mówiłem w trakcie biegu. Jak wam pokażę, to zmiata.
Pięć osób zostało, brawa, drodzy Państwo.
Pieniny Ultra Trail.
A ja teraz wszystkie dzieci zapraszam do wspólnego zdjęcia przy podium.
Dobra, no to smacznego. A jeszcze chciałem zapytać, pierwsza Kasia, jak wrażenia?
Kochani, chodźcie.
Pięknie było, widoki naprawdę super, petarda. Super bieg.
I wcale nie tak zmęczeni, nawet widać.
Nie, nie, nie.
Bartuś, no po, prze, przełknij sobie.
Zapraszamy.
Przełknij, szybko, szybko, szybko.
Wszystkie dzieciaki, które biegły na dystansie.
No.
Piękne widoki.
Brawa, drodzy Państwo, mamy dwie panie, które przekroczyły linię mety.
Naj... Jedna z najładniejszych tras.
Też tak cały czas twierdzę, że naprawdę czasami takie kameralne biegi są zdecydowanie fajniejsze.
Na dystansie dwustu, czterystu i tysiąca metrów.
A ty?
Bardzo fajny bieg, bardzo się fajnie biegło i zapraszamy wszystkich na ten bieg.
Robimy wspólne pamiątkowe zdjęcie.
W przyszłym roku będziemy na pewno.
Warto przyjechać.
Warto.
Dla widoków warto.
Zdecydowanie.
O.
Przyjeżdżamy następnym razem.
No oczywiście, że tak. I wtedy Anię koniecznie już bierzemy.
A nie, koniecznie. Ja nie pozdrawiamy i ściskamy Aniu.
Ania tam wszystko,
Żałujemy, że ciebie nie ma.
I pozdrawiamy Straż Pożarną z Hłudna.
wszystko nadzoruje.
Bardzo się sprawili tutaj.
Tak. Chłopaki jak zwykle stali na wysokości zadania, naprawdę kierowali ruchem. Chociaż widzę, że słońce im już na, na niektórym tak naprawdę przygrzało w dyńkę i już ciężko im było stać, ale byli twardzi i dają radę.
Opaleni chłopcy mocno.
Wracają zwycięzcy już. Romantiko takie. Disco polo, lolo, pornolo.
No, porno.
<laughs> Jeszcze chcę pokazać, jakie były medale i też pakiety, jakie są.
Ja, nie, ja jeszcze nie widziałem medalu.
Medal jest bardzo ładny.
Bardzo ładne.
Nie to co w Pieninach.
Nie to, co w Pieninach, oczywiście. Ja to już komentowałem na górze, Kasiu, także niestety.
Do Hłudna warto przyjechać.
Oczywiście.
Jest super klimat, to prawda. Piękne widoki.
No, trasa jest mega malownicza.
Słuchajcie, proszę mi, proszę mi pokazać, jakie są medale.
Medale.
Piękne są.
Bardzo ładne są.
Bardzo ładne.
Nietuzinkowy, widzicie? Spójrzcie. Po plaster miodu. A jeszcze co było w pakiecie?
Naprawdę.
Proszę pokazać, co było w pakiecie za pięćdziesiąt złotych.
O, w pakiecie
Oho,
To może,
było dużo rzeczy.
koszulka.
to może ja pokażę.
O.
Proszę bardzo, jakiej bardzo porządna i to nie byle jaka.
Bawełniana.
Jakościowo super koszulka Malfini. Bardzo ładna grafika.
Bardzo ładna.
Tak.
Więc
Do chodzenia i jeszcze oprócz tego
Nawiązująca do tamtej wzoru.
oprócz tego, jakby ktoś nie miał, ee,
napój, izotonik.
Eee.
I to by było tyle.
Oprócz tego nie, był batonik. Nie wyciągaj komin.
był batonik, ale zje, zjadłem.
E, to proszę mi wyjąć, ja nie, nie ruszałem, to jeszcze
Ja też zjadłam batonik, ale poszukamy. Poszukamy.
Dobra.
O, proszę bardzo, jest
Dawaj,
i Oshi.
batonik Oshi.
Ha?
O, shit.
Można,
A, i
Można.
można.
kiełbaski też nie pokażemy, ale była.
He, była kiełbaska pyszna.
I była. Tak, i była kiełbaska.
Także naprawdę pełen szacun. A tu jeszcze taka na zakończenie dzisiejszego nietuzinkowego biegu. Za darmożkę wyjście na wieżę widokową w okolicach Krzywczy. O, widzicie? I brykamy.
To mnie nie było.
Wow, jest pięknie.
Nie. Ona jest przerażona.
O,
Pięknie jest, prawda?
super. Jeszcze mamy ostatni trening na zakończenie dnia. Jak oceniasz konstrukcję, panie inżynierze?
Porządna konstrukcja, solidna, aczkolwiek jest y, odczucie takiego trochę.
Czuć, że lekko pracuje, nie?
Tak, to jest wszystko wliczone tutaj, wliczone.
Możemy ją rozbujać, jak chcecie.